Lata 2024 i 2025 to kontynuacja intensywnego rozwoju gminy Dąbrówno. Projekty obejmowały zarówno rozwój infrastruktury technicznej, modernizację budynków, jak i działania w obszarze edukacji i ochrony dziedzictwa kulturowego. W 2024 roku zrealizowany został pierwszy etap modernizacji przepompowni na terenie gminy, a także gruntowna modernizacja świetlic wiejskich w Wierzbicy, Saminie, Lewałdzie Wielkim, Jagodzinach i Elgnowie.
W chwili obecnej też skorzystaliśmy ze środków zewnętrznych i mamy te świetlice, które są na stanie gminy, są w pełni profesjonalnie zrobione, wyposażone zaplecza kuchenne, no i służą wszystkim mieszkańcom.
Remont drogi w Lewałdzie Wielkim i budowa pomostu rekreacyjnego nad jeziorem Dąbrowa Wielka to przykłady kolejnych inwestycji. Jednym z kluczowych projektów była przebudowa oczyszczalni ścieków w Dąbrównie, która znacząco podniosła jakość lokalnej infrastruktury sanitarnej. Rok 2025 to również czas dynamicznych zmian. Za ponad 7 milionów złotych wybudowano nowoczesną salę gimnastyczną przy publicznej szkole podstawowej w Elgnowie oraz za kolejne 5,5 miliona nową stację uzdatniania wody w Saminie i w Wądzynie. Kontynuowana była też modernizacja przepompowni ścieków na terenie gminy. Remontu doczekały się kolejne drogi gminne, m.in. w Dąbrowie, Pląchawach i Bartkach. Remontu doczekały się także dachy zabytkowych kościołów w Dąbrównie i Gardynach oraz część zabytkowej kamienicy w Dąbrównie, co świadczy o dbałości władz gminy o lokalne dziedzictwo. Gmina Dąbrówno wyróżnia się w regionie umiejętnością skutecznego pozyskiwania dofinansowania z wielu źródeł: funduszy unijnych, programów rządowych i wsparcia ze środków celowych, co pozwala na realizację projektów o dużej skali bez nadmiernego obciążania budżetu gminy.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.